Witam, mam na imię Kamil, a Ty oglądasz skrót najważniejszych wiadomości mających wpływ na rynek. Rynki spodziewały się zwycięstwa Hillary Clinton. Zatem gdy wizja prezydentury Trumpa stała się realna, we wtorkową noc na azjatyckich rynkach nastąpił znaczący spadek. Jednakże do środy rano większość indeksów nie tylko odzyskała straty, ale również zyskała na wartości. Przyjrzyjmy się rynkowym zawirowaniom, jakie miały miejsce podczas wyborów w USA. Gdy tylko we wtorkową noc stało się jasne, że wybory prezydenckie wygra Donald Trump, akcje na giełdach azjatyckich odnotowały znaczący spadek. Na otwarciu stracił brytyjskie indeksy, byliśmy również świadkami spadku amerykańskich akcji Dow Jones, dla przykładu straciły one 800 punktów. Wartość meksykańskiego peso wobec dolara skurczyła się o 13,3%, osiągając rekordowo niski poziom. Wpływ wyborów w największym stopniu odczuły waluty rynków wschodzących, które odnotowały największe trzydniowe straty ostatnich 5 lat. Jak można było się spodziewać, złoto, czyli tradycyjna bezpieczna przystań, zyskało 5%, osiągając cenę 1337 dolarów i 40 centów za uncję. Wbrew oczekiwaniom wielu analityków wydaje się, że rynki finansowe już pogodziły się z wyborem Trumpa na prezydenta Stanów Zjednoczonych. Wielu zastanawia się dlaczego wszak rzadko zdarza się, by indeksy odzyskiwały straty w okresie powyborczym. Taka sytuacja miała miejsce zaledwie w przypadku 21 kampanii wyborczych w USA. Jednym z powodów mogą być sprzyjające biznesowi polityka Trumpa, w tym rozluźnienie pewnych regulacji oraz zmniejszenie podatków dla przedsiębiorstw. Trump obiecał również zwiększenie wydatków infrastrukturalnych, co zwiększy pewność wśród inwestorów grających na zwyżkę. Warto również zwrócić uwagę na wpływ stanowiska Trumpa w kwestii różnych sektorów gospodarki na notowania papierów wartościowych. Firmy sektora naftowego oraz farmaceutyczne radziły sobie dobrze, podobnie sektor bankowy. Spadek odnotowały natomiast akcje spółek z sektora opieki zdrowotnej, firm ubezpieczeniowe oraz przedsiębiorstw sektora energii odnawialnej, jak również spółki takie jak Apple i Amazon, które Trump skrytykował. Kurs dolara notował ciągły wzrost, osiągając maksimum ostatnich 9 miesięcy, co miało związek z oczekiwaniami wzrostu inflacji pod wpływem polityki nowego prezydenta. Silniejszy dolar wpłynął na spadek notowań złota do 5-miesięcznych minimów. Później jednak dolar odzyskał straty, osiągając cenę 1225 dolarów.
Czy to już koniec tej karuzeli? Zapewne nie. Możliwe, że będziemy świadkami dalszej chwiejności, a jak wiemy, inwestorzy nie lubią niepewności. Obecnie rynki reagują na obietnice oraz retorykę kampanii Trumpa. Aby poznać długofalowy wpływ na strefę biznesu, musimy poczekać do 20 stycznia, gdy Trump wkroczy do Białego Domu. Mam na imię Kamil, a ty oglądałeś skrót najważniejszych wiadomości mających wpływ na rynek.